Cześć, siemaneczko, witam wszystkich, z tej strony Arecki, a dzisiaj mam specjalnego gościa, kilkukrotnego mistrza Polski w gimnastyce. Zaraz wam opowie coś o sobie, trzy słowa, zapraszam, siemaneczko.
Siemaneczko.
Jest to Benji. Ile lat ćwiczysz?
14 lat.
14 lat, tak jak widzicie, kilkukrotny mistrz Polski.
Tak. Na kółkach i na ćwiczeniach wolnych. Na co dzień trenuję ogólnie 6 razy w tygodniu.
Także widzicie, no naprawdę mega, mega poświęcenie. Ja ćwiczę trochę mniej, ale z chęcią wysłucham i wezmę kilka rad od niego. I co? Dzisiaj mam dla was challenge, znaczy nie dla was, tylko dla Benjiego. Dla Benjiego mam challenge powtórz to, czyli ja wykonuję pewien element bądź ćwiczenie i Benji go będzie musiał powtórzyć. Potem Benji robi i ja powtarzam. Kto nie powtórzy dobrze, zbiera 4 sylaby, będą to sylaby kali od kalisteniki. No i oczywiście kto szybciej uzbierze, ten przegrywa. Co, lecimy z tym.
Lecimy.
Robimy kamień, papier, nożyce. Kto zaczyna? Czy jak zawsze grałeś?
Obojętnie, możemy tak. Tak zawsze, tak.
To kamień, jak mówiłeś?
Nie, 3, 4.
Dobra.
3, 4.
3, 4. Czyli ty zaczynasz, bo przegrałeś.
Ja zaczynam.
Dobra. No to Benji zaczyna, bo przegrał. I co? Zaczynamy. Ile razy?
10. Dobry początek.
Dobry start, czyli 10 razy wznosy nóg do drążka.
Tak. Tak.
Cały czas spięty z przodu.
Tak.
Kurde, ale dał.
To dawaj, dawaj.
9? Brzucha, Boże, jak ja dawno brzucha nie robiłem.
Można sobie tam jeszcze posmarować?
Czyli widzicie, zrobione, nikt z nas nie ma literki żadnej. Moja kolej, drugie ćwiczenie. Teraz Benji będzie powtarzał, lecimy. Ciekawe, czy wejdzie.
Dawaj, dawaj. Ale szpiczaga, żeś ładną zrobił.
Lecisz powtarzać.
Ale.
Ale pięknie. No tutaj klasa.
Tutaj masz, no, z pakerem, no co?
No nie ma szans, nie ma szans.
Trzecie ćwiczenie, dipy, 10 razy. Jedziemy.
No to ja zrobię 10 powtórzeń. Chyba że jakąś formę specjalną ma.
Nie ma lipy.
Czyli takie klasyczne. Teraz mój element, będzie to human flaga. Zobaczymy, czy będzie powtórzy. Minimum 3 sekundy hold, nie? Czyli wiesz, jak się odchylisz, raz, dwa, trzy.
Ale ładnie.
Mówi, że ciężko jest dla niego. Nie ćwiczył flagi nigdy, ale zobaczymy. A, prawie.
Blisko.
No dobra, jest 1-0, czyli Benji łapie literkę C jak Kali, albo K jak Kali, obojętnie.
O. Ja mam literkę. Tak.
Lecimy teraz z jego ćwiczeniem, czyli to już będzie piąte ćwiczenie.
Piąte ćwiczenie. Piąte ćwiczenie. Rozpiętka na kółko.
Trzymamy to też 3 sekundy, bo każdy element dobrze wykonany powinniśmy utrzymać 3 sekundy.
Tak.
W gimnastyce też tak jest, czy jak wy macie?
Też 3 sekundy, tak jest.
No, czyli 3 sekundy każdy element.
Prawidłowe ćwiczenie to jest, że schodzisz normalnie do zera i trzymasz powyżej. Są po prostu to błędy.
Tak, czyli musimy utrzymać. Ja już czuję i wiem, że nie dam rady, ale będzie wtedy remis po 1. No co, próbujemy, ja liczę 3 sekundy i zobaczycie, jak to wygląda.
Tak.
Rozpiętka to inaczej Iron Cross.
Jedziemy.
Ja mam to utrzymać, jak ja na kółka nie wejdę.
A, było.
Nie ma szans, jeszcze niżej musiałbym zejść, a jeszcze tu mnie zablokowało.
No niżej, no ale przez... Tak, ja też kilka razy uderzyłem.
To co? 1-1.
1-1.
Jest 1-1, ja też mam cy od Kali. Lecimy z szóstym ćwiczeniem.
Ćwiczenie, tak, szóstym ćwiczeniem, tak jest.
Dobra. Szóste ćwiczenie będzie to kombos, czyli robimy wymyk, robimy back levera, czyli wagę tyłem i wracamy, próbujemy muscle upa i zobaczymy, czy się uda. Tu mamy wymyk, schodzimy, teraz back lever, wracamy i teraz muscle up, nie?
Tak.
Magnezję daję na ręce i zaraz zobaczymy.
Teraz moja kolej. Zobaczymy, co z tego będzie.
Wymyk, back lever, czyli waga, zejść na dół musisz.
Dobra. I muscle up, tylko weź. Na miękko, na miękko, nie ma szans.
Za dobry zawodnik. Ćwiczenie siódme. Będą to dwie szpiczagi. Zejście do podporu, następnie przechodzimy na przedramiona i do podporu wracamy.
Próbujemy, o Jezu, coraz, coraz gorzej. A ile masz wzrostu?
168.
168, ja mam 178. I waga?
68 kg.
68, a ja mam 75.
Jadę.
No tutaj żadnego problemu. Uważaj. Raz. Dwa. Idę po magnesy.
I to jaka lekkość.
I ta lekkość.
Roznosi. Energia.
Z tego, co rozmawialiśmy, ja mam pozwolenie na ugięte, nie?
Tak.
Jako że nie jestem tak rozciągnięty, to próbujemy z ugiętym.
Dawaj, dawaj. Ale powiem ci, że sylwetkę w stanie nie jest źle. Dawaj, dawaj. Ogólnie w gimnastyce jest tak, jeśli na przykład uniesz kilka razy w stanie na rękach łokcie, masz błędy, nie?
Jak to było? Czekaj.
Teraz jakby do ugięcia i schodzisz na przedramiona. Tak, no. <laughs>
Ja. Czekaj.
Przy łatwym ćwiczeniu.
Tak, łatwe ćwiczenie. Tu?
Tak.
Spróbujemy, już przegrałem.
Ale nie tak szybko. Słuchaj, sobie zejdź do... Ci pokażę nawet, zobacz. Sobie jesteś w podporze, schodzisz jak tu, potem tu, tu i do podporu.
Aha.
Tu, tu, no. Tu, tu, tak. Nawet nie musisz się aż tak odchylać, ale dobrze jest, no. Tak, no. Dobrze, dobrze. Dobra.
No ale przegrałem. Dobra.
No trudno, no zdarza się.
Niestety mam CA już, czyli jestem ku przegranej coraz bliżej. Lecimy teraz z moim ćwiczeniem. Oj, muszę nadrobić. Moja kolej to jest już ósme ćwiczenie. Jako że ja jestem bardziej od już bazy, to zrobimy tak. Wejście siłowe, czyli muscle up, 10 bar dipów i 10 podciągnięć. Powtórzysz?
Powtórzę. Lecimy.
Lecimy.
Ciężko, ciężko. Dawaj, dawaj.
Miejmy nadzieję, że nie powtórzy.
No zobaczymy.
10. 8. Weszło?
Tak, dał radę.
Dał radę, chłopak. No nie ma szans, nie ma szans. 14 lat gimnastyki swoje robi, nie? Spójrzcie na jego łapę. Pokaż biceps. Patrzcie na tą bułę.
Dziewiąte ćwiczenie. Pompki na kółkach, inaczej dipy.
Dokładnie. Ile razy?
10.
10 dipów na kółeczkach. Zobaczymy, czy wejdzie. 3, 5, 7, 8, 9, 10. Kurde, no nie wierzę.
Jaka walka!
Walkę to ja teraz odstawię na kółkach.
Kółeczka się rozjeżdżają.
Tak szybko powiem, że jeśli chcecie takie kółeczka, zapraszam na stronę NOREP.
Bardzo dobrze. W tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby się po prostu nie spieszyć. Można robić spokojnie, ale dokładnie.
5, 3, 7, o nie.
Walcz.
9.
Dobrze.
Dobra, 10. ćwiczenie, 10 bar dipów, przeskakujemy 15 dipów. Mam nadzieję, że nie powtórzę. Ło, ale mi to rzuciło. Ło. Czyli 10, przeskok 15. Ale prawie by mi się nie udało. O, kurde, bolało? 11, 11, 12, 13, 14.
Ćwiczenie 11. Będzie to poziomka o złączonych. Pójście do stania na rękach, zejście do planche'a. Ćwiczenie takie wytrzymujemy maksymalnie do 3 sekund.
Próbujemy.
Dobra. To ja nawet tego nie próbuję.
Aż ciężko było.
Jak widzicie, L-sita dałbym radę bezproblemowo. Wyjście na ugiętych dałbym radę, no ale potem już planche'a wyciągnąć i przytrzymać o złączonych nogach to już raczej bym nie dał radę. Więc dobra, łykam na siebie. Mam już u siebie cal.
Cal.
Już mam u siebie cal, więc jeszcze mi zostało i przegram to. Nie wiedziałem, że tak będzie, ale spróbujemy chociaż jedno dobić mu. Czyli zrobimy coś bardziej wytrzymałościowego, więc teraz moja kolej. To będzie już 12. ćwiczenie. Będzie to 5 wejść siłowych, czyli muscle upów i 5 podciągnięć i na koniec jeden wymóg. No nie! Zrobił wszystko.
Kolejne ćwiczenie, to już jest 13. Będzie to wychwyt do podporu, waga w rozkroku. Schodzimy 5 pociągnięć w nachwycie i podchwycie.
No sprawdzimy, jak to wygląda i powtarzamy.
Ciężko jest. Jeśli chodzi o wagę, to bardzo słabo, ponieważ nie ma tutaj warunków zbytnio do tego, bo wszystko jest wąsko.
Dlatego ja nie wiem, czy ją zrobię. Ale powiedzmy, że w sumie ona nie była przytrzymana nawet. To możemy ją minąć.
No, dobra.
Bo ona nawet 3 sekundy, wiesz, to wychyliłeś i od razu praktycznie się skurczyłeś, więc ja bym zrobił wejście, to gimnastyczne wejście siłowe.
No.
5 tak, nie, 5 tak i 5 tak, nie? To? Wejście? Kolejne moje ćwiczenie, już 14. To będzie Dragon Flaga. Minimum 3 sekundy przytrzymania.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. No nie! Wszystko powtarzam, wszystko, za silny.
Ćwiczeniem 15 będzie 3 szpiczagi o nogach złączonych, 2 razy na przedramiona, plus jedna waga w rozkroku. Ciśniemy.
No zobaczymy, nie? Patrzcie na tą szpiczagę. Raz, dwa. O Boże. Ej, nie, z tym planczem to na samym końcu to przegiął, za bardzo, za mocno. Nie. Ja. Za duża moc.
Zajebiście było.
Niestety przegrałem. Zdobyłem w swojej kategorii kali, czyli jak widzicie gimnastyk skupiający się na... Co tu miałeś? Kółka?
Na kółkach i na ćwiczeniach wolnych.
Na kółkach i na ćwiczeniach wolnych. Potrafi wygrać ze mną,
Na kółkach są to elementy, wiadomo, siłowe, na ćwiczeniach to tylko trzeba mieć skoczność. Więc tak naprawdę na tym dzisiejszym placyku przełożyły się, można powiedzieć, te elementy siłowe. Nie ćwiczyłem teraz przez tydzień, ale no, ale jest.
ale siła nadal jest, także widzicie, forma nie spada po tygodniu. Super, jeszcze raz dzięki.
Dzięki jeszcze raz.
Super challenge, ja przegrałem na moim kanale, ale czasem tak bywa, nie przejmuję się. Fajnie, że można było wykonać taki challenge z Benji. Siła!